Cześć, witajcie. Dzisiaj taki temat: zdrowie przy schizofrenii. I tutaj można zadać sobie pytanie, czy można żyć jak zdrowy człowiek, chorując na schizofrenię? I tutaj, słuchajcie, odpowiedzi jest tak dużo, jak dużo jest osób chorujących na tę chorobę. Ponieważ schizofrenia w każdym człowieku rozwija się inaczej. Każdy inaczej choruje. Jeden sobie radzi bardzo dobrze w życiu, pracuje, ćwiczy, trenuje, uprawia sport i tak dalej, a drugi jest zamknięty w swojej bańce mydlanej i poza tą bańkę mydlaną nie może wyjść. Po prostu jest w czterech ścianach w pokoju i poza cztery ściany nie wychodzi. Dlaczego tak się dzieje? Otóż słuchajcie, lekarze mówią, że czym później się zachoruje, jak jest ostra psychoza, tym łatwiej się to leczy. Najgorzej jest, gdy się choruje w młodym wieku, w młodych latach i psychoza jest przewlekła. Do tego dochodzi lekooporność i są już naprawdę duże problemy, żeby z tego wyjść. Bo to po prostu męczy osoby chore, gdzie nie mogą uzyskać stałej remisji. Czyli późny wiek zachorowania, do tego ostra psychoza jest łatwiejsza do zaleczenia. Tak było, słuchajcie, w moim przypadku. Ja zachorowałem około trzydziestego roku życia z ostrą psychozą i lekarz powiedział, że prawdopodobieństwo wyjścia z choroby jest duże i że będę sobie dobrze radził w życiu. Taka, taka jest, tak można powiedzieć, taka jest odpowiedź. A osoby, które zachorowały w młodym wieku, ale przewlekła, jeszcze lekooporna, to jest naprawdę prawdziwy problem, bo im ta choroba się wlecze za nimi, wlecze się, cały czas ich trzyma i ciężko im po prostu uzyskać pełną remisję. Tak bym na to pytanie odpowiedział. Trzymajcie się, czołem.